The space station is like a cell.
Stacja kosmiczna jest trochę jak komórka.
It's like a bubble of life.
To bąbelek życia.
You really have this sense of being enclosed,
Czujesz, że jesteś zamknięty i otacza cię pustka.
just a few inches in front of my eyes, is the vacuum of space.
Na zewnątrz zginąłbym w 10 sekund.
And if I were out there, I'd be gone in 10 seconds.
Na pokładzie są wszystkie składniki i układy niezbędne, byśmy przeżyli.
Inside, we have all the ingredients and systems
It's the same for living cells, just at a microscopic level.
Z żywymi komórkami jest tak samo, tyle że w skali mikro.
Water is a critical solvent for life.
Woda jest rozpuszczalnikiem w roztworze życia.
But if there's too much water,
Ale gdy jest jej za dużo,
the solution might be dilute, and the molecules of life never bump into one another.
roztwór może być zbyt rzadki i cząsteczki życia nigdy się nie spotkają.
So you need something to contain.
Potrzebny jest więc pojemnik.
Think of the bubble that we
Pomyślcie o bańce mydlanej,
It surrounds this pocket of air,
otaczającej kieszonkę powietrza.
and it keeps the air contained.
Bańka zatrzymuje powietrze.
There's something similar encasing all living cells,
Coś podobnego otacza każdą żywą komórkę. To błona.
membranes.